Skrzynecka nie wytrzymała. Pokazała zdjęcie i padły gratulacje. Katarzyna Skrzynecka podbiła serca fanów. Aktorka i piosenkarka, znana z otwartości i serdeczności wobec swoich obserwatorów, tym razem zalała Instagram falą rodzinnego szczęścia. Nie chodzi jednak o kolejną rocznicę ślubu, choć i to świętowała z ukochanym mężem Marcinem Łopuckim. Powód był zupełnie inny i niezwykle osobisty. Nieco wcześniej Katarzyna Skrzynecka świętowała z mężem 16. rocznicę ślubu. Para tradycyjnie udała się do restauracji, w której przed laty wyprawiali wesele. Jesteśmy sentymentalni, zdradziła aktorka w poście na swoim Instagramie. Ale to nie wszystko. Marcin Łopucki postanowił zaskoczyć ukochaną wyjątkowym prezentem, całkowicie odnowionym tarasem. Wśród oliwnych drzewek i śródziemnomorskiej atmosfery, Skrzynecka poczuła się jak na greckich wakacjach, które tak kocha. Niespodzianka w prezencie na rocznicę ślubu od męża. Ja ci tu wracam nocą z trasy teatralnej, a tu taki poranek. Przywitał mnie zrewitalizowany nasz warszawski tarasik, z drzewkami oliwnymi, napisała rozczulona gwiazda. Katarzyna Skrzynecka wrzuciła to zdjęcie i ujawniła smutną prawdę. Szok. Mąż Skrzyneckiej zmienił się w Meksyku nie do poznania. Skrzynecka ma Grecję w sercu. Rodzina tym razem nie wyjechała za granicę. Jednak Skrzynecka przekonuje, że nawet wakacje w mieście mogą być wyjątkowe. Zwłaszcza gdy na tarasie króluje grecka kuchnia, przygotowywana wspólnie z córką. Laba od szkoły, troszkę luźniej w pracy, póki co bez podróży, ale kulinarne szaleństwo, własnoręcznie z córką, przepisów greckiej kuchni na warszawskim tarasie, napisała w opisie zdjęć na Instagramie. Internauci wzruszeni. Posypały się gratulacje dla córki Skrzyneckiej. Gwiazda pochwaliła się wyjątkowym sukcesem swojej ukochanej córki, Aliki. Dziewczynka właśnie zakończyła 7. klasę, zdobywając świadectwo z czerwonym paskiem.
Dla każdej mamy to wielka duma. Skrzynecka nie kryła emocji i nie zamierzała ukrywać tej radości przed światem. Na opublikowanym zdjęciu widzimy Alicję z dyplomem w dłoni i szerokim uśmiechem na twarzy. Nic dziwnego, że pod postem pojawiły się komentarze pełne zachwytu. Kochana pani Kasiu, wspaniałą macie córeczkę. Nie tylko ładna, ale i mądra, napisała jedna z fanek. Gratulacje dla córeczki, dodała inna.